Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak wyłączyć weryfikację dwuetapową na swoim koncie Google. To bardzo proste. I działa w taki sam sposób. Niezależnie od tego, czy robisz to z iPhone'a, iPada, czy dowolnego smartfona. Ja zrobię to przez aplikację Gmail. Choć działa to tak samo i kroki są identyczne, jeśli robisz to przez internet. Dobrze, gdy już zalogujesz się do swojego konta e-mail. Kliknij w trzy kreski, które pojawiają się u góry po lewej stronie. Teraz przewiń w dół, aż dotrzesz do ustawień. Kliknij w swój adres e-mail. Następnie przejdź do sekcji Twoje informacje, prywatność i bezpieczeństwo. Przesuń górne menu w lewo i kliknij w Bezpieczeństwo. Jak widzisz, tutaj pojawia się opcja weryfikacji dwuetapowej. Klikamy w nią. Teraz, jeśli to pierwszy raz, gdy uzyskujesz dostęp do tej sekcji, będziesz musiał wpisać swoje hasło. Jeśli już wcześniej to zrobiłeś, od razu pojawi się to okno tutaj. Jak widzisz, u mnie pojawia się opcja, aby to włączyć, ponieważ mam to już wyłączone. Ale jeśli masz tę funkcję włączoną, pojawi się tutaj opcja, aby ją wyłączyć. To wszystko. Do zobaczenia. Dziękuję.